Witam wszystkich, ja jestem Lukas i kontynuujemy zadania główne. Mamy porozmawiać z Angrimem albo z Esbernem. Pomyślałem, że pogadam z Siwobrodymi.
Czyli Paarthurnax się z tobą rozmówił. Smocza krew tętni w twych żyłach jasnym ogniem. Czy odpowiedział ci na twe pytania? Czy nauczył cię krzyku smokogrzmotu?
Nie, ale powiedział mi, jak się tego dowiedzieć.
Niech tak będzie. Skoro uważa, że musisz się tego nauczyć, spełnimy jego prośbę.
Potrzebuję prastarego zwoju, w którym korzystali starożytni. Wiesz, gdzie go znajdę?
Nigdy nie darzyliśmy zwojów zbyt wielką uwagą. Sami bogowie lękają się mieszać w takie sprawy. Gdzie go znaleźć? Bluźnierstwo zawsze było domeną magów z zimowej twierdzy. Być może zdołają ci coś powiedzieć o prastarym zwoju, którego szukasz.
Dopiero pytałem o to, po co to jest? Inny sposób. Jak on nawet nie wie.
Niech niebiosa cię strzegą!
Akademia. Mam nadzieję, że teraz będzie więcej akcji niż tego gadania. Bo ten ostatni film to był taki cały przegadany praktycznie. Może gdyby Paarthurnax jeszcze jako tako tam się wypowiadał jakoś, a nie tak smęcił i smęcił. Jednak do ostrzy można zrekrutować 3 osoby. Więc już zrekrutowałem dwie. Poza nagraniem jedną już zrekrutowałem. I teraz tę trzecią przy okazji, jak będę gdzieś tam się do niej wybierał, to wezmę przy okazji jakąś osobę. A szkoda, bo z jedną nie będę miał co zrobić w takim razie. Okej.
Czego chcesz?
A chcesz pierdol? Szukam prastarego zwoju.
I co zamierzasz z nim zrobić? W ogóle wiesz, o co pytasz? Czy jesteś tylko chłopcem na posyłki?
Oj, wkurwiasz mnie, stary.
Myślisz, że nawet gdybym miał to przy sobie, pozwoliłbym ci to oglądać? Ukryłbym go w najbardziej bezpiecznym miejscu. Nie zdołałby go tchnąć nawet najlepszy złodziej świata.
A co ze smoczym zacięciem?
A co z... Czekaj, to ty? To ciebie wzywali siwobrodzi? Przyniosę wszystko, co mamy na ich temat, choć nie jest tego dużo. Więc nie rób sobie wielkich nadziei, to w większości kłamstwa, doprawione plotką i domysłem. Mhm.
Tak, wracaj do akademii. Cześć.
Tell me what you desire.
A jak myślisz czego? Ale nie teraz. Teraz. Teraz to ja muszę zwój znaleźć. Dlaczego? Dlaczego mi każe iść przez moje komnaty arcymaga? A ja jak idiota tam wlazłem. Przecież Arkaneum jest obok. Co będzie szybciej? A, bo ten idiota tędy poszedł. No dobra. Tak, te drzwi są, jakby to powiedzieć, są błędem z college, z moda. Ponieważ na tym save'ie, na którym robiłem to, jak to się nazywa?
Masz, spróbuj nie wylać na nie niczego.
W którym robiłem, no, Gildię Towarzyszy, też byłem tutaj i sprawdziłem. Stój.
Arcymag czy nie, moje zasady dotyczące ksiąg są takie same. Tak, to dzieło Septimusa Signusa. Jest światowym autorytetem w dziedzinie prastarych zwojów, ale cóż, nie ma go od dłuższego czasu. Zbyt długiego.
Gdzie on jest?
Gdzieś na północy, na polach lodowych. Mówił, że znalazł jakiś dwemerski artefakt, ale to było wiele lat temu. Od tamtego czasu nie mieliśmy kontaktu.
Odszukaj. No dobra, idziemy. Oczywiście znacznik nam pokaże dokładną lokalizację tego kolegi. W Gothicu by nam kazał jakoś go znaleźć, jakiś... pytać się o kogoś. Pytać się kogoś gdzie, co, jak. W Wiedźminie. Na przykład w Wiedźminie by nam zaznaczył obszar, w którym mam szukać. A tutaj jest tu. Nikt nie wie, gdzie jest, ale nie, on jest tu, ja ci mówię, ja jestem grą, ja wszystko wiem. Teraz ktoś powie, wyłącz sobie znaczniki. Ta gra nie jest dostosowana do tego, żeby wyłączyć znaczniki. W Gothicu nie ma znaczników i widzicie, wiecie jak są questy opisane. Jeżeli ktoś grał w Gothica. Koleś, który daje nam questa, dokładnie nam mówi gdzie, co i jak szukać. Tutaj tego nie ma. Po prostu mam dowiedzieć się, gdzie szukać prastarego zwoju. Udało mi się spotkać. Pan twierdzi, że Nordowie, Arduina, Smokognut. Moje informacje może być uczony jako Septimus Signus wie, gdzie szukać zwoju. Tyle. A gdzie szukać Septimusa? Już to tego nie wiem. Znaczy nam powiedział, oczywiście powiedział nam w dialogu, który można zapomnieć, że gdzieś jest na tych lodowych terenach. Więc powinno być taki wielki, duży, jebitny okręg, żeby go gdzieś tutaj szukać.
Wtedy mogę wyłączyć znacznik. Jeżeli dadzą mi takie coś, kółko do szukania, to tak. I lepiej będą questy opisywać. A wyłączenie samo z siebie znaczników nic nie daje. Nie wiesz, gdzie iść po prostu i tyle. Quest ci też za bardzo nie mówi, gdzie iść i błądzisz. No cóż. Bum. Skaczemy. No. Oczywiście, jeżeli gra nie ma znaczników, a quest jest fatalnie opisany, to jest po prostu tragedia. Na przykład w Gothicu, trójce. Ja pierdzielę, ile ja szukałem tego Ortegi. Jeżeli ktoś grał, to wie. Znajdź bandytów na płaskowyżu. <laughs>
Kop Dwemerze po drugiej stronie.
Pół dnia ich szukałem. Dobra.
Gdy wzniesiono ostatnie piętro, nie można było dodać kolejnych. To był i ciągle jest sam wierzchołek.
No nie, upośledzony typ. Podobno wiesz coś o prastarych zwojach.
Prastare zwoje w rzeczy samej. Cesarstwo. Zbiegli z nimi. Haha, przynajmniej tak myślą. Ci, których widzieli. Haha, ci, których myśleli, że widzieli. Znam jednego, zapomnianego, samotnego. Ale nie mogę do niego pójść. Nie, biedny Septimus, bo ja wzniosłem się ponad jego rozumienie.
Czy wszystko w porządku?
To wszystko dobrze. Będzie dobrze. Dostatecznie, by być wewnątrz woli za murami.
Gdzie zatem jest zwój?
Tutaj. Cóż, tu w sensie na tej płaszczyźnie. Mundus Tamriel <laughs> niedaleko, <laughs> mówiąc stosunkowo. W skali kosmologicznej wszystko jest niedaleko.
Nie chcę cię, stary, skrzywdzić, ale do tego mnie doprowadzasz. Powiedz mi po prostu, gdzie on jest.
O, jacy jesteśmy <laughs> agresywni. Septimus się ciebie nie boi. A ponieważ jedna bryła wynosi drugą, być może pomożemy sobie nawzajem.
Czego chcesz?
Widzisz, oto majstersztyk Dwemerów, głęboko wewnątrz ich najwspanialszej wiedzy. Septimus jest sprytnym pośród ludzi, ale jest jedynie niemądrym dzieckiem w porównaniu z najgłupszym z Dwemerów. Mamy więc szczęście, że zostawili po sobie swój sposób czytania prastarych zwojów. Jeden z nich wciąż leży w głębinach Czarnej Przystani. Obiła ci się o uszy nazwa Czarna Przystań? Nad uśpionymi miastami Dwemerów wzniesiona tęskna wieża skrywa mądrości nasiona. <laughs>
Gdzie jest Czarna Przystań?
Poniżej głębin, co skrywa ciemnica, ukryty donżon, mzarkowa wieżyca. Alftant, punkt przebicia, pierwszego wejścia, uderzenia. Sięgaj do granic, a czarną przystań znajdziesz tuż za nimi. Ale nie wszyscy mogą tam wejść. Tylko Septimus wie o ukrytym kluczu, który otworzy zamek, by wskoczyć pod trupią skałę.
Jak mogę się dostać do środka?
Mam dla ciebie dwie rzeczy, dwa kształty. Jeden kanciasty, jeden okrągły. Okrągły do kręcenia. Muzyka Dwemerów jest delikatna i subtelna i potrzebna do otworzenia ich najzmyślniejszych bram. Kanciasty leksykon do zapisywania dla nas to tylko kawałek metalu. Lecz dla Dwemerów to biblioteka pełna wiedzy, lecz pusta. Odszukaj Mzark i niebiańską kopułę. Tamtejsze machinacje odczytają zwój i przeleją wiedzę w sześcian. Zaufaj Septimusowi. On wie, że ty możesz wiedzieć.
Uff. Czym są prastare zwoje?
Spojrzysz w lewo, zobaczysz ścieżkę. Spojrzysz w prawo, ujrzysz inną. Ale żadna z nich nie jest trudniejsza niż ta druga. Ale prastare zwoje spoglądają w lewo i w prawo strumienia czasu. Przyszłość i przeszłość są jednym. Czasami spoglądają nawet do góry. Co wtedy widzą? A co, jeśli zanurkują w dół? Wtedy zaczyna się szaleństwo.
Po co ci prastary zwój?
To co za spostrzegawczość! To bardzo sprytne, by pytać o to Septimusa. Dwemerska skrzynka. Spójrz na nią i podziwiaj. Wewnątrz niej jest serce. Serce Boga. Serce ciebie i mnie. Ale jest ukryte nie przez krasnoludy. One zdążyły już odejść. Przez kogoś innego, niewidzialnego, nieznanego. Kogoś, kto znalazł serce i wykorzystując swój dar do ironii, zamknął je przy użyciu krasnoludzkich sztuczek. Zwój dostarczy ci głębokich wizji koniecznych do jej otworzenia. Gdyż nawet najsilniejsze machinacje Dwemerów nie są w stanie powstrzymać wszechwzroku danego przez prastary zwój.
Dobra, on po prostu odpłynął, ale no... Co mam zrobić z tą kulą?
Najgłębsze drzwi Dwemerów nasłuchują śpiewania. Wygrywa nuty o Jedno Dwemer. Umieść leksykon na tym ich ustrojstwie i przelej weń wiedzę.
Nie, za długo.
Gdy jego krawędzie zabłysną, przynieś go z powrotem, a
Dobra.
Septimus znów będzie mógł czytać.
Okej. 18 minut. O kurde. Ja mam tu dwa... Przecież ja jej nie przejdę teraz. Nie ma we wsi. Z tego i z tego domku już zabrałem po towarzyszu. Pójdziemy teraz może z wichrowego tronu zabierzemy Rudego. Ja tej czarnej przystani nie zrobię w jeden... Teraz. Tu jest 19 minut, prawie będzie 20, jak pewnie się wczyta. Czarna przystań to może... To jest najgorsze, co jest w tej grze. Nie lubię tej smoczej, tej czarnej przystani. Jest tyle tam łażenia. Za krótkie lokacje są złe. Za długie również. Najlepsze są takie w sam raz. Bo więc smocza ta czarna przystań naprawdę nuży mnie. Jeszcze później jak sobie pomyślę, jak chciałbym, bo ja jestem, jak już mam questa, to już go robię. I musi on z dzienniczka zniknąć. Tak samo jak zlikwidowałem questy tu, nie ma pomóc, jak dowiedz się, jak możesz pomóc innym towarzyszom. I również tutaj zlikwidowałem questa od Nocnej Matki dla Mrocznego Bractwa.
Mój ojciec mówi, że powinniśmy po prostu zająć się swoim życiem.
No no. No co ty myślałaś?
Jestem twym mieczem i tarczą.
Zaraz będziesz ostrzem. Rudy, idziemy.
Życzę ci... Nie marnujmy czasu.
A, cześć. No, to my idziemy. Zabieram ci Rudego.
Chodźmy, Rudy, idziemy. W dzikich ostępach Skyrim aż roi się od jeleni i łosi, są łagodne i służą za pożywienie do większości drapieżnych bestii prowincji. Tu jestem już chyba w połowie. Smocza przystań to będzie ta smocza. Czarna ta przystań będzie. Oj. No w sumie teraz nauczę się smokogrzmotu. O, tam jest, dobra.
Kiedyś o tym śniłem.
Okazali się choć trochę pomocni? Wiedzieli cokolwiek na temat krzyku użytego.
We śnie stałem gdzieś wysoko, na wieży lub górze, zawsze tuż przed świtem.
Uwaga!
Co jest?
Cały świat tonął w mroku.
O, jakiś smok leci. No dobra, trudno. Trzeba będzie zabić. Ląduj. Jeszcze nie znam smokogrzmotu, więc... Tak, zostaniesz, Rudy zostanie z tym. Ostrzem. A pierdziele, no nie mówcie, że on ma mnie w dupie teraz. I sobie poleciał. A oni będą próbowali go zabić. Daj no...
Moja kolej.
No bierzcie przykład z Rudego, patrzcie, on sobie stoi spokojnie i nic nie robi. A ty się napinasz jakbyś...
Okazali się choć trochę pomocni? Wiedzieli cokolwiek na temat krzyku użytego przeciwko Alduinowi?
Nie, ale wiem jak się dowiedzieć, potrzebuję prastarego zwoju.
Prastary zwój? To coś, czego zdobycie nie przyjdzie łatwo. Esbern to człowiek biegły w takich sprawach. Być może będzie w stanie wskazać ci chociaż właściwy kierunek.
Ja wiem, już mam co mam robić.
Co jest? Dlaczego wy się pijecie? Debile. A, trenujecie, tak?
Trzeba ci czegoś?
Przyprowadziłem osobę.
Ma przystąpić do ostrzy? Na pewno?
Tak, Rudy jest najlepszym wojownikiem, jakiego znam.
Dobrze. Przysięgą zajmiemy się później. Na razie wyposażmy ich i przygotujmy do walki. Tylu rekrutów na razie wystarczy. Zapytaj Esberna o smocze leża, które badał. Każemy rekrutom zapolować u twego boku.
Okej. Siema.
Chyba cię nie dosłyszałem.
Wiesz, gdzie mogę znaleźć prastary zwój?
Spróbuj porozmawiać z magami z Akademii w Zimowej Twierdzy.
Czy nic nie wiem, no bo rzeczywiście.
Zawsze okazywali głębokie zainteresowanie podobnymi sztukami.
Delfin wspomniała, że badasz smocze leża.
Zgadza się. Ostrza z drugiej ery zabiły wiele smoków za swoich czasów i posiadają zapiski co do leż owych bestii. Tylko ty możesz pokonać te potwory, smocze dziecię, ale nie musisz robić tego w pojedynkę. Ostrza ci pomogą.
Nie potrzebuję ich pomocy.
Tylko powiedz, gdy zechcesz wyruszyć do walki ze smokiem. Wyślemy ostrza, które pomogą ci wypełnić swoje przeznaczenie.
Masz jakieś smoki do ubicia?
Na razie panuje spokój, smocze dziecię. Być może później dowiemy się, gdzie ukrywa się któryś z tych żmijów.
Ty, uważaj, bo obrażasz... No.
To wszystko? Hmm?
Tak, to wszystko, stary. Nie masz nic dla mnie, to... No jest 27 minut.
Smocze dziecię, czego potrzebujesz? Tak.
Okej, w takim razie... Niech oni sobie tu siedzą. My następnym questem zajmiemy się... Tutaj pójdziemy. Mam nadzieję, spróbuję to zrobić jak najszybciej. Mam nadzieję, że mi się uda. Także, jeżeli ktoś dotrwał do końca, może zostawić łapkę w górę, subskrypcję, a my widzimy się w następnym filmie. Trzymajcie się. Hej!